No hej, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Divinity 2 Ego Draconis. Moi drodzy, sprawdziłem jedną rzecz, o której mi pisaliście, że nie zdobędę już pełnego pancerza Ultringa, gdyż nie zagadałem z Karen, którą mieliśmy zabić. To był ten trzeci dowódca Czarnego Kręgu, ale przeszedłem teraz jeszcze raz w zasadzie cały ten jej grobowiec i to było, o właśnie, fortecę powietrzną Karen. Przeszedłem cały czas, mam tutaj jeszcze szybki zapis, słuchajcie, przed jej walką. Dosłownie. I się tak zastanawiam właśnie, o co chodzi, bo przeczytałem jej umysł za każdym razem, gdy z nią rozmawialiśmy, a i tak nie dostałem z niej żadnej po prostu części tego pancerza. Zatem gdybyście mogli mi napisać, o co tam dokładnie chodzi, ja ewentualnie sobie, słuchajcie, jeszcze powiedzmy wczytam ten fragment, gdzie mam tutaj szybki zapis przed walką z Karen. I zrobię sobie tutaj oddzielny zapis, bo teraz możemy tutaj po prostu się dostać. I zrobię sobie tutaj oddzielny zapis, żeby mieć przed nim. No bo tak, Rajza, drugi z lordów został przez nas zabity i Rajz zostawił mi faktycznie nagolenniki. Ten pierwszy, z którym walczyliśmy, Wyspę Gabinet Lajkena to nie pamiętam właśnie, gdzie on już jest, ale ten pierwszy, z którym walczyliśmy na takiej specjalnej arenie, też nam zostawił rękawice. Więc Karen powinna nam też coś zostawić, a niestety nie zostawia niczego. Jeżeli moglibyście mi napisać, o co tak naprawdę właśnie chodzi, to będę wdzięczny, bo mówię, przeczytałem jej umysł za każdym razem, gdy z nią rozmawiałem. No i ona za pierwszym razem wspominała o swoim ukochanym, a za drugim razem wspominała o tym, jak zabiła tam ze swoim ukochanym i tam spędzała z nim, powiedzmy, jakieś cudowne rzeczy. Ale nic nie wspomniała o jakiejkolwiek uzbrojeniu lub czymkolwiek innym, więc nie za bardzo wiem po prostu, jak to wykonać. Lecimy, słuchajcie, do... <clears throat> To wysłałem tych pajaców. Do Fordów orobarskich. Ponownie będziemy dzisiaj eksplorować dalszą ich część. Zmierzając powoli, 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 ale chyba w kierunku zakończenia tej serii. No, myślę, że jeszcze spokojnie za jakieś 20 odcinków, jak nie więcej, plus dodatek oczywiście. Wiecie co, zrobimy sobie tak. Kapliczka Wielkiego Rycerza. Tutaj sobie pójdziemy. Udało się już znaleźć patriarchę, udało się znaleźć wiele elementów.
I cannot take my dragon form here.
Dziękuję. Już myślałem, że zginę jako smok. Umiejętności. Mam jakiś punkt umiejętności? Nie. Czy mam jakieś rzeczy, które mógłbym założyć? Nie, bo oczywiście sprzedam jak idiota. No ale trudno. Mam nadzieję, że nie będzie to aż tak bardzo potrzebne.
Słuchajcie, dzisiaj chciałbym z wami sobie zwiedzić prawdopodobnie... Nie wiem, gdzie jeszcze może być. Do powietrznej fortecy Kery tu byliśmy, do powietrznej fortecy Rejza tu byliśmy i Stone'a. Więc tak, od Stone'a dostaliśmy rękawice, od Rejza dostaliśmy nagolenniki, od Kery nie dostaliśmy właśnie nic. I teraz mnie to boli. I czy ja coś nie spierdzieliłem, czy ja coś spierdzieliłem, nie wiem. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie natomiast... No, gdzieś tutaj jest obóz zabójców, jest kilka innych śmiesznych rzeczy. No i mamy antysmoczą barierę, którą będzie trzeba w jakiś sposób się pozbyć, ewentualnie podpłynąć. <coughs> Tak mi się wydaje, że to będzie lepsze. Może po prostu zróbmy tak, że Geronimo! O, nieważne. Aha, antysmocza bariera zabije momentalnie. Myślałem, że... Dobrze, może będę miał jakiś... O, na litość boską. Dobra, wrócę do was za chwilę. Dobra, wiecie co, już mi w zasadzie nie musicie pisać. Sprawdziłem sobie w internecie. Faktycznie tutaj jest chyba... Właśnie, forteca powietrzna Stone'a. I żeby uzyskać... I okazuje się, że z tej fortecy powietrznej można było uzyskać dwa elementy z tego zestawu, w tym Kirys. A ja zyskałem tylko jeden, więc zajebiście. Fajnie, że gra o czymś takim tłumaczy, naprawdę doceniam. Doceniam i polecam się na przyszłość, jednym słowem. No nic, bardzo trudny w takim razie, bardzo trudna rzecz do uzyskania w sposób normalny. No żałuję, żałuję, ale nie miałem możliwości nawet się z tym jakoś specjalnie zapoznać. Z tej prostej przyczyny, gdyż gra po prostu tego nie wytłumaczyła, że doradzałaby, powiedzmy, quest dla osób, które znają grę, o tak, można by powiedzieć. Ewentualnie lubią szperać, faktycznie czytać umysły każdego. Ja niestety tego nie zrobiłem. Ojej, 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 ojej. Cóż takiego mi się tutaj... Jakieś komary mnie tu gryzły. Jednym słowem. Tam jest jeszcze kilka goblinów, a to może też sobie, słuchajcie, zabijemy. Nie dają praktycznie już w ogóle doświadczenia. Tam 88 to jest śmieszna liczba. Dodatkowo zabijamy je w zasadzie na strzał, ale lubię czyścić mapy, więc posprzątamy również je. Trochę jestem zły z tego powodu, że nie jestem w stanie zebrać już tego pancerza. I żałuję, że twórcy postanowili to zrobić w taki sposób, że trzeba przeczytać po prostu umysły. Że nie można mieć tego jako formę, powiedzmy, nagrody za jakiś trudny quest, tylko jak nie wiesz tak naprawdę, no to tego nie uzyskasz. Szkoda. No to będzie trzeba sobie w takim razie poradzić jakoś bez tych zestawów. Ewentualnie może coś jeszcze, jakiś zamiennik się uzyska w trakcie, ale mocno wątpię w to, więc jeżeli by takiej sytuacji nie było, no to po prostu będę musiał posługiwać się tym, co mam przy sobie. Nie jest to może najlepszy sprzęt, ale na pewno wystarczająco na razie na tym etapie gry. Nie sądzę, żebym musiał mieć do ukończenia gry, wiecie, najlepszą zbroję. To jest raczej Coś takiego, że o kilka statystyk by nam pewnie poszło do góry, ale też nie odczulibyśmy jakiegoś gigantycznego, powiedzmy, zastrzyku. Co najwyżej, no trochę nie będziemy tutaj ładni. Mamy szansę, słuchajcie, jeszcze na zdobycie hełmu. O, no to hełm na pewno postaramy się uzyskać. Kim ty jesteś? W ogóle... Aha, ten śpi. A tam przede wszystkim, no to gobliny mu grasowały prawie że pod nosem. Hello, a wy jesteście jacyś interaktywni może?
It's a pleasure to meet you, Slayer.
Nie. Wszyscy są dla mnie niezwykle mili. Ziemny korzeń oczywiście weźmiemy.
The Order as Shining.
Trochę złota.
Pleasing as you.
Jakieś statki. Ciekaw jestem tylko, czemu są tu wszędzie ustawione antysmocze bariery, które przecież przeszkadzają mi tu dolecieć, skoro tak bardzo mnie tutaj chwalicie i potrzebujecie. <clears throat> Może na tym statku coś ciekawego?
I'm sorry, Dragon Slayer, but I can't spare the time just now. Feel free to talk to the officers if you require anything from us champions.
Well, I don't know what you want, Slayer, but I doubt I could help. I know how to fish.
Nie. Nikt ze mną nie chce gadać. Czuję się osamotniony i smutny. Może tutaj?
Here we are guarding the harbour while Aleroth is in uproar.
Good day, Slayer. Mullet's the name. Fancy some fish?
Czy skuszę się na rybkę? Czytanie umysłu. Już lepiej byłoby, gdyby ojciec nazwał mnie Su niż Kiełb.
Dad could have called me Sue, and I'd have liked it better than Mullet.
No tak, mi się z kebabem skojarzyłeś akurat. Nie wiem czemu. A więc sprzedawca ryb o imieniu Kiełb to przeznaczenie.
If you call a father who's a fishmonger naming his son Mullet destiny, then that's what it is.
Jeśli dla ciebie przeznaczeniem jest ojciec, który jest sprzedawcą ryb i daje synowi na imię Kiełb, to tak, to było przeznaczenie.
Mind you, could have been worse.
Zważ, mogło być gorzej.
My sister's called Sprat.
Moja siostra ma na imię Szprotka. <laughs> Szprotka, czpiotka.
Sprat the brat. Feed Sprat to the cat.
Szprotka dla kotka. Jej dzieciństwo nie było najszczęśliwsze.
I don't think she had the happiest of childhoods, righto.
Pokaż mi swoje towary. Nie ma sprawy. A to miecze zniszczenia świata i wszystko inne. Nie, ma ryby. Generalnie ma ryby. Zajebiście. No to ryby mnie średnio interesują. <clears throat> Czy jest tu ktoś jeszcze, z kim moglibyśmy pogadać? Na przykład tam. Wasza dwójka.
The Slayer camp is not far from here, if that's where you're going.
Obóz pogromców jest niedaleko stąd, jeśli o to mnie pytasz.
Just follow the path along the water.
Po prostu idź ścieżką wzdłuż wody.
Hey, Slayer. Welcome to the heart.
Good to see you. Our commander's inside if you want to speak to him.
Dobrze ci widzieć, nasz dowódca jest w środku, jeśli chcesz z nim porozmawiać. Chętnie, a pogromcy to przepraszam bardzo, teraz moi śmiertelni wrogowie, z tego co kojarzę. No i dobrze, pójdziemy na górę. I teraz jestem ciekaw, mega słuchajcie ciekaw, czy zostaniemy zaatakowani w jakikolwiek sposób. Jeżeli na przykład ta nauczycielka nas zobaczy z początku gry. Hello.
Hell and damnation!
<clears throat> Niech to piekło pochłonie! Czytanie umysłu. Muszę to prowadzić w jakieś bezpieczne miejsce, z dala od tych wszystkich wiwern, goblinów, może do złamanej doliny.
I should just move to a safer place, away from all of these wyverns and goblins. Valley, perhaps?
O, i teraz nie polecam, trochę zatrute jest powietrze. Wiesz, smogi, TT, znaczy smoki, smog idą w parze. Co się stało?
It's the Zeppelins.
Chodzi o zepeliny. Przestały latać.
They're not arriving anymore.
Dlaczego?
Them Cursed goblins!
To przez te przeklęte gobliny. Niech Damian pochłonie ich duszę.
May Damien torture their souls. They shot down one of our zeppelins.
Zestrzeliły jeden z naszych zepelinów.
But that's not the worst part.
Ale najgorsze jest to, że smok zniszczył trzy kolejne.
Dragon destroyed another three.
Po tylu latach znowu grasują tu smoki.
After all these years, a dragon is on the loose again.
Gdzie podziały się pogromcy?
Where are the slayers when you need them?
Gdzie są potrzebni?
Now only three zeppelins are still left.
Teraz zostały nam tylko trzy zepeliny.
The Red Duke, Hindborg, and the Spirit of Aleroth.
Czerwony Książę, Heinberg i Duch Alerotu.
But they're too heavily damaged to be of use.
Ale one są zbyt uszkodzone, by mogły latać. Czy mogę jakoś pomóc wznowić loty? Jakim cudem gobliny były w stanie dogonić wasze zepeliny?
The attack came as a complete surprise.
Ich ataki były kompletnie niespodziewane.
Blasted goblins leave us alone usually, and we them.
Cholerne gobliny zazwyczaj zostawiają nas w spokoju i wzajemnie.
Just talk to Captain Aurelius about it.
A jeśli chcesz porozmawiać z kapitanem Aureliuszem, jest wściekły.
He's mad as hell.
Krab, badacz kopalniany, poprosił, by wysłać po niego zepelina.
I know he's still out there, but I can't do anything about that until at least one of my sweethearts is in the air again.
Wiem, że nadal tam tkwi, ale nic na to nie poradzę, dopóki chociaż jeden z moich ślicznotek nie wzbije się znów w powietrze. Czy mogę jakoś pomóc w takim razie wznowić loty?
They are missing some key elements without which they cannot fly.
Zepeliny brakuje kluczowych części, bez których nie mogą latać. Są to magiczne kompasy, komponenty sterów i kryształy nośne.
These are magic compasses, rudder components, and hover crystals. The goblins must have known about the soft spots, because their boarding parties went for these vitals right away.
Gobliny musiały znać ich czułe punkty, ponieważ ich oddziały abordażowe od razu uderzyły w kluczowe części statków. Nie ma żadnych części zamiennych?
No, they only have such scarce materials in the Assembly Harbour in Rivertown.
Nie, a tak rzadkich komponentów mają tylko w stoczni w Nadrzeczu.
But the Zeppelins that actually went down were never boarded, so their crystals and such should still be there.
Ale nikt nie dokonał abordażu zestrzelonych zepelinów, więc kryształy i inne części powinny nadal być nienaruszone. Niestety, wiwerny wyczyściły wraki.
Unfortunately, the wrecks have been picked clean by wyverns. Those pests are regular magpies.
Te szkodniki są jak sroki. Jeśli coś świeci w słońcu, po chwili jest już w ich gnieździe.
If something reflects the sun, it's in their nests moments later.
Odzyskałem tych części nie powinno stanowić problemu.
Oh, really?
<clears throat> Tak? A więc potrafisz niby wspinać się, jednocześnie strzelając do wiwern.
So you can climb the fjords and shoot the wyverns at the same time? I don't think so.
Śmiem wątpić.
But I appreciate your willingness to help.
Ale doceniam chęć pomocy. Jeśli jednak ci się to uda, w imieniu czempionów sowicie cię wynagrodzę.
And should you pull it off after all, I, on behalf of the champions, will pay you very well.
Patrz na to, co mamy. Chyba szukałeś czegoś takiego.
I can't believe it!
Nie wierzę. Świetna robota.
Well done!
Wygląda na to, że jednak naprawimy naszą flotę.
Oh, looks like we'll have our fleet up and running again after all.
Czy ja znalazłem w takim razie wszystkie te komponenty? Gabe, badacz kopalniany, prosił, żeby wysłać po niego Zeppelina.
I know he's still out there, but I can't do anything about that until at least one of my sweethearts.
Aha.
I know he's still out there.
Dobra. Jasne. A jeśli zobaczysz goblina, dopilnuj, by to był jego ostatni dzień.
And if you see a goblin, make sure it's his last day, eh?
Co? Okej? No dobrze. Zrobiliśmy chyba część tylko tego zadania. No właśnie, zniknęły tutaj dwa fragmenty. Powrót na szlak. Mistrz Zeppelinów Page poprosił mnie o odszukanie części sterowca z rozwleczonych po fiordach przez wiwerny. Mam wypatrywać magicznych kompasów, sterów i kryształów nośnych. To może być długie zadanie. A teraz poszukajmy jeszcze innych osób.
Send up another crate if you will. Hey, Slayer.
Hej, pogromco.
I haven't seen you since we left Farglow.
Nie wiedziałem cię od opuszczenia Dalekoblasku. Daleko blasku, tak. Czytanie umysłu.
Zdobywasz nowe informacje, zakończ czytanie umysłu. Super. Nie wiem, jakie informacje, ale spoko. Chcę polecieć do Alerotu. Tym się tu zajmujesz?
No, I take care of transport in Rivertown normally, but I haven't been able to get back there since we flew to Broken Valley.
Nie. Normalnie zajmuję się transportem w Nadrzeczu, ale od kiedy wlecieliśmy do Złamanej Doliny, nie byłem w stanie wrócić. Chcę polecieć do Alerotu.
No can do, my friend.
Niestety niemożliwe.
Not until Page has at least one of his birds in the air again.
Nie dopóki ptaszki Page'a znowu nie wzbiją się w powietrze. Do zobaczenia.
Good day to you.
Miłego dnia. Dziękuję serdecznie. Otrzymujesz punkt doświadczenia.
Crates here, take
Miło. Punkt doświadczenia, czy...
it away.
Nie wiem, ile punktów doświadczenia otrzymałem, ale chyba niewiele.
Hands on it off, eh?
Jakoś specjalnie. A z tobą mogę pogadać?
Crates, unload crates, all I do around here.
<clears throat> Nie. Czyli będziemy musieli tak chyba czy siak zrobić, słuchajcie, to zadanie.
I ain't dreaming about damn crates.
Z zepelinami, czy tego chcemy, czy też nie. A ta wielka forteca wydawała się troszeczkę większa. Tam na górze w ogóle jeszcze coś jest. Fajnie to jest zrobione. Bardzo mi się podoba architektura, jaka jest tutaj <clears throat> wprowadzona. I zobaczmy, czy jestem w stanie wejść na zepelina. <clears throat> Najwidoczniej nie. Więc tak, tędy nie pójdziemy. No to co? Może... Szybsza droga w dół? Dziękuję. I oni coś tu mówili o ścieżce.
Fish, fresh fish, mullet, marlin and
Przynajmniej tak mi się wydawało. A, w momencie, gdy znamy już się na lataniu i mamy formę smoka, aż się nie chce za bardzo chodzić na pieszo. Siema.
Well then, look here.
O, jaki hełm.
A slayer traveling the roads of Rivellon alone.
<clears throat> Kogoś my tu mamy?
Good to see you.
Samotnego pogromcę podróżującego po drogach Rivellonu. Dobrze cię widzieć. Czytanie umysłu. W zeszłym tygodniu podczas popijawy te młodziki
They handled the chalice like a drunken party last week.
obchodziły się z kielichem, jakby był zwykłym kuflem. O, chyba mamy informację o kielichu.
These youngsters treat almost holy relic.
Nie mam krzty szacunku dla tej niemal świętej relikwii. Zakończ czytanie umysłu. I wzajemnie dobrze widzieć innych pogromców. Ja już nie gromię smoków, mój dobry przyjacielu, wręcz przeciwnie.
What?
Co?
I don't follow you.
Nie rozumiem. Należę teraz do zakonu smoczych rycerzy i jestem tu po kielich.
The dragon they're hunting?
Ten smok, na którym polowali, to ty?
You? It's impossible.
To niemożliwe. Po prostu mi go oddaj, albo poczujesz mój gniew. A ciekawe właśnie, może w ten sposób to rozwiążemy. Exp! Albo nie, może oni będą mieli tu expy dla mnie. Ha! Trzeba było widzieć się w lustrze. Podpuszczałem cię tylko.
Oh. <laughs>
<laughs> Prawie ci uwierzyłem.
Yeah, you really had me going there.
A teraz na poważnie.
So, seriously, what can I do for you?
W czym mogę służyć? Jestem tu po smoczy kielich. A teraz na poważnie. Jestem tu po smoczy kielich.
Our relic?
Naszą relikwię. Po co ci ona?
Why do you want it?
Nie tobie to kwestionować.
But I must.
Ależ muszę.
We can't just give the chalice away.
Nie możemy tak oddać kielicha. Myślę, że duża sakwa złota powinna załatwić sprawę. A co powiesz, jak dam ci w zamian miecz Lorda Arbena? Udało mi się go znaleźć w Złamanej Dolinie.
Lord Arben's sword.
Miecz Lorda Arbena!
You have it.
Masz go? Naprawdę?
Really?
Ależ oczywiście, proszę, oto klucz do skrzyni na ołtarzu.
But of course. Here is the key to the chest on the altar.
No patrzcie, jaki przekupny.
It's actual sword.
Prawdziwy miecz Lorda Arbena to ostrze otrzyma należną mu miejsce i cześć.
This blade shall receive a place of honor and worship.
Super. Ja jakoś nie chciałem go zabijać, jest pozytywny. Czy mogę czymś pomóc pogromcom, skoro tu już jestem?
Since you bring it up yourself, there is one little...
Rzeczywiście, mamy pewną sprawę, skoro pytasz.
We imprisoned a slayer after Kenneth disappeared.
Kiedy Kenneth zniknął, aresztowaliśmy jednego z pogromców.
A real wild. Yesterday he snapped, killed a fellow slayer.
To prawdziwy dzikus. Wczoraj wpadł w szał i zabił innego pogromcę.
He'll be shipped to Rivertown, but I want justice now.
Niedługo zostanie wysłany do Nadrzecza, ale ja chcę, żeby sprawiedliwie już stało się zadość.
I want Saul dead.
Saul ma umrzeć. Saul? Nie zamierzam zabić tego człowieka tylko dlatego, że pragnę zobaczyć go w grobie. Koniec rozmowy. Nie ma sprawy, ale pamiętam, że w życiu pewne są tylko dwie rzeczy. Śmierć i podatki. Muszę być pewien, że ale potrzebuję podatków. <laughs> Mogą być śmiercią. Mogę być śmiercią, ale potrzebuję podatków.
I think I can accommodate.
Myślę, że mogę zgodzić się na twoje warunki, jeśli dopilnujesz, że Saul spotka przykry los.
Make this Saul's last hour, and I'll give you a bag of gold so heavy it's guaranteed to give you a hernia.
Dam ci sakwę złota, którą będzie tak ciężka, że dostaniesz przepukliny. O, dziękuję. Co to właściwie za miejsce? Co możemy powiedzieć o napaści na dom Orobasa?
That it was the greatest moment of glory for the Dragon Slayers here in the fjords that bear his name.
To był najbardziej chwalebne chwile w historii pogromców smoków. Na tych fiordach.
The Zeppelin soared high and bombarded vile Orobas's mountain retreat for an hour before charging in.
Zanim nasze wojska przypuściły szturm, zepeliny przecięły niebo, przez bitą godzinę bombardując górską samotnie tego parszywego Orobasa.
The betrayer managed to seal himself in, but that couldn't dampen the victorious Slayer spirits.
Zdrajca zdołał się zabarykować w środku, ale to nie zdołało stłumić ducha zwycięskich pogromców.
Lord Arben found the chalice of the dragon among the ruins, placed it here to remember the conquest.
Lord Arben znalazł smoczy kielich pośród ruin i umieścił go tutaj na pamiątkę tego zwycięstwa. Co to za właściwie za miejsce?
It's just a humble training encampment, now used to teach the few local recruits we still have the tricks of the trade.
To tylko skromny obóz szkoleniowy, który wykorzystujemy, by pokazać miejscowym rekrutom, że nadal znamy się na rzeczy.
The weirdest thing happened here, though, just a little while ago.
Ale jeśli jakiś czas temu miał tu miejsce dziwnego.
We were doing exercises when Kenneth, our sword instructor, was swept away by a column of light.
Prowadziliśmy ćwiczenia, kiedy Kenneth, nasz instruktor miecza, został zabrany przez słup światła. <clears throat> Kosmici normalnie.
I don't know what foul magic was behind that, but I sure hope he's okay.
Nie wiem, jaka plugawa magia za tym kryje, ale mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Wracaj do pracy, Tylianie.
Yes, sir.
Tak, pogromco. Okej.
A camp of dragon slayers.
Czyli
How revolting.
obozowisko pogromców. <laughs> Przecudnie. Mamy Bonę. Wiecie co? Weźmy sobie od razu może ten kielich. Gdzieś na kielich powinien być gdzieś na ołtarzu, on powiedział. Ewentualnie możemy pogadać jeszcze z resztą, bo mamy quest. Wiecie, nie wiedziałem, czy warto ich zabijać, czy też nie.
I love the smell of burning goblin in the morning. It's the scent of another
Tutaj nic, a ci ćwiczą.
Whatever possessed you for bringing us Lord
Slayer's triumph.
Również nic.
Arben's sword?
If I got my hands on
It is
Tu powinniśmy mieć zgodę na przejście?
Lo, name's Montague.
Nazywam się Montag, miło cię poznać, czytanie umysłu.
Pleasure. Must find the time to get that Drudanae to Locke soon.
Muszę znaleźć chwilę, by dostarczyć Lokowi Drudan. Drudan. Słuchaj, oto albo otworzysz tę bramę, albo doniosę twojemu dowódcy, że maczasz palce w handlu Drudan. Czego tu strzeżesz? Za tymi drzwiami znajduje się teleport prowadzący do naszej celi.
Behind the door lies a teleporter that leads up to our prison cell. We use it to hold criminals apprehended in the fjords until they can be shipped to Aleroth, Rivertown, or wherever they need to go to face justice.
Trzymamy w niej złapanych na fiordach przestępców, zanim wyślemy ich do Alerotu. Nadrzecza, czy gdzieś tam mają stanąć przed sądem. Stało się coś ciekawego ostatnio?
Well, there have been the skirmishes with the goblins, but the most bizarre thing to happen here was the disappearance of our weapons trainer, Kenneth.
Mieliśmy tu parę potyczek z goblinami. Ale najdziwniejsze jest to, że zniknął Kenneth, nasz instruktor walki.
His friend Saul was supposed to take over as commander.
Jego przyjaciel Saul miał przejść po nim sched, ale okazało się, że to łajdak zamordował innego pogromcę.
Then it turned out the pest murdered another slayer. Luckily, Tilly exposed the crime, and ever since then, he's been the boss round here.
<clears throat> Na szczęście Tilian ujawnił tę zbrodnię i od tego czasu to on tu rządzi. Chcę porozmawiać z więźniem.
Oh, he's off limits.
To niemożliwe. Nikt nie może go odwiedzać, dopóki nie przyleci tu Zeppelin z nadrzecza.
Nobody sees him until the Rivertown Zeppelin arrives.
Słuchaj, albo otworzysz bramę, albo doniosę twojemu dowódcy, że maczasz palce w handlu Drudan.
You wouldn't.
Ty nie odważysz się. Skąd? Kto? O, do diaska.
How did you? Why, certainly.
Ale rzeczywiście, proszę, możesz zobaczyć się z Saulem.
Come, my friend. Of course you may see Saul.
No, dziękuję bardzo. Ale wiecie co? Jeszcze bym sobie zobaczył w takim razie może inne miejsca w tym jakże fajnym obozowisku. To coś można wejść? Drzwi? Może. O, chyba znalazłem kielich. Przepis na dużą klątwę ognia, diament, złoto i smoczy kielich. Mamy nagrodę za wypełnienie zadania. Fantastycznie. Obrażenia w walce wręcz nie. Farangit, jadokamień, perła. Weźmiemy doświadczenie.
Another one to add to the collection.
Jak najbardziej. No i teraz pytanie. Jeszcze sobie zwiedzimy, słuchajcie, to do końca, ale polecimy do Orobasa. A co tu jest?
There are some goblin prisoners in there, Slayer. We'll probably just burn 'em later.
Looks like I'm not getting in.
<clears throat> Bez klucza tego nie otworzy, co? A tam się nie da pójść chyba. No dobra, skoro już tu jesteśmy, słuchajcie, pogadajmy jeszcze z Soulem. Mamy tutaj przy okazji teleport, może się przyda.
Yeah. Later.
Miłego dnia. Co, mam przejść przez teleport? A, tu jest więzienie. No i klucz. Świetnie, plus księga. Notatka. Użyj. Tilian już zdecydował. Następny w kolejności na moje stanowisko jest Saul. Nie chcę już słyszeć ani słowa więcej. Kiedyś przyjdzie czas także na ciebie. Podpisano Kenneth.
Tilian już zdecydowałem. Chyba by wrobili go.
What?
Co? Co ty robisz?
Why are you here?
Czytanie umysłu. Nie mogę uwierzyć, że oni naprawdę myślą, że Tilian mówi prawdę.
I can't believe they actually think it was Tilian who was speaking the truth.
Jak oni mogli być tak głupi?
How dumb are they?
Zakończenie umysłu. Jestem tu, by się z tobą zająć. Wynoś się stąd, Saul. Wpadłeś w niezłe tarapaty, co? <clears throat>
You can say that again.
To za mało powiedziane.
I'm scheduled for execution.
Planują moją egzekucję. Ma fajny pancerz. Tilian powiedział mi, że zabiłeś pogromcę.
Lies!
To kłamstwo. Ten człowiek został uwięziony i zabity przez oddział goblinów.
The man was trapped and killed by a goblin raiding party.
Wraz z Tilianem zabiliśmy większość z nich, a resztę pojmaliśmy.
Tilian and I killed most of them, but then he accused me of murdering the other Slayer because he supposedly insulted me and said I used the goblin raid to cover my tracks.
Ale wtedy on oskarżył mnie o zamordowanie tamtego pogromcy, ponieważ tamten rzekomo mnie obraził. Potem Tilian powiedział, że wykorzystałem napaść goblinów, by zatrzeć za swoje ślady.
I'm innocent.
Jestem niewinny, ale wszyscy wierzą temu wygodnemu draniowi.
But they all believe that smooth-talking bastard.
Dobra, wynoś się stąd.
You would free me?
Chcesz mnie uwolnić? Wspaniale.
That's wonderful.
Ale nie mogę tak po prostu pomaszerować przez sam środek bazy pogromców.
But I can't just walk through the Slayer base.
Musisz przestroić teleport, by prowadził do Wysokiego Dworu.
You'll have to realign the teleporter to High Hall.
Nie ma problemu.
This teleporter has Cap of Penitence written on it.
Zostaw pan sterowanie tak jak jest.
You step away.
Teraz nie mogę tego zrobić. No to chyba musimy, słuchajcie, wrócić do... Czy ja mogę stąd odlecieć? O, jak miło. Chyba mogę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy mogę, czy nie mogę. Czy ja jestem Nie, jestem wewnątrz tej bariery nadal. Dobra, save. Ale może teraz się uda wyskoczyć z niej, byłoby miło.
I cannot take my dragon form here.
Muszę się stąd zabrać na spokojnie. Wyjść na drugą stronę prawdopodobnie i dopiero będę mógł z tego skorzystać. <clears throat> Ciekawe, czy z wody można się przemienić w smoka. Jeżeli tak, nie będzie problemu. Można. O, cudnie. Tylko jeszcze tutaj tak delikatnie, żeby mnie, wiecie, nie złapało. No i lecimy teraz do tej twierdzy, która gdzieś tu była wykuta w skale. Dobra, pytanie tylko, gdzie to było. Tutaj. Jop. I chyba mam wszystko, co potrzeba. <clears throat>
The Dragon Knight returns.
Smoczy rycerz powraca. Mam nadzieję, że twoje poszukiwania są owocne.
I hope your search fares well.
Do zobaczenia.
I bow before.
Chylę czoła.
Looks like I'm not getting in.
Nie można otworzyć bez klucza. To czekajcie, co mi brakuje? Proszę bardzo.
Udało mi się zdobyć trochę zioła Drudan. Mam nadzieję, że wystarczy że ich na rytuał. Udało mi się zdobyć. Posiadam zarówno kielich, jak i Drudan. Muszę je zanieść Jedidiszowi, aby mógł otworzyć właz prowadzący do Smoczego Rycerza. To jesteś ty?
The Dragon Knight returns.
Tak.
I hope your search. I bow before.
Aha, no zajebiście. Halo, halo, halo.
The Dragon Knight I bow.
Smoczy kielich jest. Może ja zostawiłem Drudan w tym. W wieży. <clears throat> Tak może być, bo nie ma tego w ekwipunku po prostu. I to jest tylko jedyny motyw, dlaczego on nie załapał rozmowy. Niemożliwe, żebym to sprzedał, ale... Jezu. Dlaczego takie itemy nie są jakoś odseparowane? Przecież to jest tyle sprzętu, tak łatwo się można pomylić. To powinno być jakoś, nie wiem, może lepiej zarządzane. Jest. Dobra, mamy. <clears throat> No to już się, już się przestraszyłem z lekka. Wysokiego Dworu, Wielkiego Rycerza. Może po tym momencie będę mógł przestrajać te teleporty. Wtedy byłoby to całkiem już sensowne. Bałem się, że to sprzedałem, bo w takim razie chyba można to sprzedać, jeżeli się nie używa. Mhm. Więc jeszcze raz.
The Dragon Knight returns.
Smoczy kielich i Drudan, proszę.
I hope finally I may behold its splendor again.
W końcu widzę go w całej majestacie, a teraz najważniejsze, kropla twojej olimpijskiej krwi.
And now for the most important thing.
Jedediah begins a ceremony of the
Jedyż wyjmuje rytualny sztylet i ostrożnie upuszcza kroplę krwi z twojego palca i łapie ją w kielich.
draws a drop of blood from one of your fingers.
The blood of the dragon shall free our Lord.
Krew smoka wyzwoli naszego pana.
Swab Orobasa Leoni Halfordis Hire.
Swab, coś tam, coś tam.
Regenitas Quedon Weri World Sininga Manamildest Onomarawarsta Leodim Leost on Lefgnost Magnus Orobas! Break the seal!
Współczuję lektorowi. Było do siostro.
I shall fall to my knees and swear my allegiance.
Lord Orobas, have you found him?
Lord Orobas, udało ci się go znaleźć? Nadal muszę znaleźć Orobasa.
Soon he shall be
Czyli co, mogę wejść do środka w takim razie. Okej, ale to, moi drodzy, zostawimy sobie w takim razie na kolejny odcinek, czyli Krypta Orobasa. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym materiale. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Zapraszam do Patronite'a, jeżeli chcecie wspierać kanał. No i oczywiście do sklepu Instant Gaming, który jest oficjalnym patronem naszego kanału. Linki w opisie. Dzięki serdeczne, do usłyszenia, hej, pa pa.